Dzień dobry Państwu. Chciałem przede wszystkim złożyć Państwu w imieniu Zarządu, Rady Nadzorczej i pracowników spółdzielni życzenia spokojnych świąt. Najbardziej świąt rodzinnych i spokojnych. Mam nadzieję, że wiosna zdąży do tego czasu przyjść. Cieszmy się tym czasem wspólnym wraz z rodzinami. Pozwoliłem sobie zająć Państwu jeszcze dwie trzy minuty po to, aby wyjaśnić pewne nieścisłości, które pojawiły się po opublikowaniu w Gazecie Gminnej komunikatu burmistrza wzywającego, wzywającego zarząd spółdzielni do poszukania sześciu, sześciu i pół miliona złotych w związku z projektem geotermalnym. Chciałem Państwu wyjaśnić, że wnioskodawcą w ramach programów geotermalnych, w ramach tego naboru, który teraz jest realizowany, jest gmina. Gmina Nowy Tomyśl po raz trzeci przystąpiła do składania wniosku i gmina ten wniosek złożyła. Ponieważ burmistrz wzywa spółdzielnię, a spółdzielnia to przecież mieszkańcy, do tego, aby szykowali pieniądze na dopłatę do pierwszego odwiertu, potem do następnego. Jesteśmy zdumieni taką postawą i my na to pismo, które było również najpierw opublikowane w gazecie, a później zostało nam doręczone, my odpowiemy wtedy, kiedy pan burmistrz udostępni nam wniosek z wszystkimi załącznikami. Jeżeli burmistrz posługuje się załącznikiem, określeniem załącznik numer dwa, a my tego załącznika nie, wie, nie widzimy, my nie będziemy wcześniej odpowiadać. Jest to dla nas zdumiewające, ponieważ nas wcześniej nikt o tym nie informował. Ze spokojem my do tego podchodzimy, będziemy mieli dostęp do tych dokumentów, to, to my na to pismo odpowiemy. Uważamy, że dotychczasowe działanie związane z pozyskiwaniem źródeł geotermalnych jest jak najbardziej sensowne. My jako spółdzielnia, będąc na miejscu, wizytując ciepłownię geotermalną w Pyrzycach, <clears throat> widzieliśmy dobre, stabilne źródło ciepła w mieście bardzo porównywalnym.